Cześć, ja jestem Nina, a to jest kanał GadaNina i jej monologi, który znowu zmienił nazwę i myślę, że zostanie już na trochę dłużej, ponieważ jest bardziej uniwersalna i nie będę musiała jej aż tak szybko zmieniać. Dzisiaj porozmawiamy sobie o takim ważnym temacie jak e, słuchanie ludzi i podejmowanie decyzji. E, I właśnie, jak to jest w ogóle z tym słuchaniem ludzi przy podejmowaniu decyzji? Mm. Chodzi tutaj mm, i o takie drobne sprawy, i o takie większe. I o to, jaką szkołę wybierzesz, i o to, co robisz jutro po południu. No i załóżmy, że jesteś takim człowiekiem, który nie wie, bo ludzie często nie wiedzą yy, i się zastanawiają. No i masz tam z tyłu głowy jakieś myśli na ten temat, może masz jakieś pomysły, yy, bardziej lub mniej yy, uświadomione zdanie. No i przychodzą ci z pomocą różni ludzie, yy, którzy ci argumentują, yy, dlaczego to, a dlaczego to. Yy, I są ludzie różni po przeciwnych stronach. No i słuchasz sobie trochę jednych, słuchasz sobie trochę drugich. No i mm, w większości przypadków po prostu słuchasz, co mają do powiedzenia, jakie mają argumenty na ten temat i no po prostu co cię bardziej przekonuje. I wybierasz. I czy zastanawia, czy zastanawiasz się czasem w ogóle kiedykolwiek nad tym, kto to jest, co to jest za człowiek, jeśli słuchasz jego argumentów i one brzmią ci bardzo sensownie? No nie wiem, może niektórzy się, się zastanawiają, ale z tego, co wiem, z tego, co, jak to wygląda u mnie, z tego, jak rozmawiam też z różnymi innymi osobami, to jednak najczęściej chodzi o te argumenty, nie? I wcale to nie jest tak, że ja zawsze słucham tej i tej osoby, bo ona, bo, bo to jest ona i po prostu jest dla mnie jakimś autorytetem we wszystkim, w całym życiu i ja po prostu słucham tej osoby, jak nie wiem, to idę do niej i ona mi zawsze powie i ja zawsze zrobię tak, jak ona mówi. Nie, na tym nie polega człowiek myślący. I bierzmy też pod uwagę, że na przykład nasi znajomi, jak podejmują jakieś decyzje i pytają nas o zdanie, i pytają o zdanie też kogoś innego, to wcale nie jest tak, że jak wybiorą y, to, co mówi ta druga osoba, to znaczy, że nas to już w ogóle nie słuchają y, i że właściwie to mm, nasze zdanie mają gdzieś i tak dalej. Nie, to nie o to chodzi. Być może rzeczywiście wypada tak, że często słuchają tej osoby, tej osoby, tej osoby, bo ich argumenty brzmią logicznie, a twoich z jakiegoś powodu nie słuchają, bo im po prostu nie pasują, nie zgadzają się z nimi, ma jakieś swoje przeciwne. No i po prostu tak wychodzi. I to nie jest kwestia tego, że ktoś cię nie słucha, bo to ty mówisz. No nie. <laughs> Albo ktoś słucha tej osoby, bo to ona mówi. Nie. Przynajmniej większość ludzi tak nie ma. Ludzie słuchają tych osób, które mówią tak, jak im się najbardziej wydaje. Bo to jest im najbliższe, bo to brzmi jakoś rozsądnie, albo może nie tyle co rozsądnie, ale po prostu, po prostu im pasuje. I nawet jeśli obiektywnie patrząc, to ty masz rację, no to to są decyzje życiowe kogoś innego. I to on musi się nauczyć na własnych błędach. I tu nie ma czegoś takiego, że no, znowu mnie nie słucha, bo on zawsze słucha swojej mamy. Nie. W ogóle jeśli jest nastolatkiem, to yy, prawdopodobnie i słucha swojej mamy, to prawdopodobnie yy, jego mama jest bardzo ciekawym człowiekiem, bo rzadko nastolatki słuchają swoich rodziców. I przynajmniej to jest moje zdanie. Ja nie wiem, jak jest yy, na całym świecie, nie wiem, jak ma każdy, ale zdaje mi się, że jeśli ktoś ciebie nie słucha, to po prostu dlatego, że uważa inaczej. I tyle. I nie czuj się nieszanowany, bo ktoś słucha kogoś innego niż ty. Nawet nie wiem do końca, jak nazwę ten filmik, bo no, to jest trudne. To by było na tyle i do zobaczenia następnym razem. Cześć!